Tutaj sobie kupiliśmy taką dętkę zwykłą i do tego bardzo fajną oponę. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, Schwalbe. Jest to opona niemiecka, oczywiście produkowana w Wietnamie. Tamta wytrzymała nam kilka sezonów. Koszt takiej opony to jest około osiemdziesiąt złotych, także też nie mało. Zobaczymy, ile nam wytrzyma. Przygotowujemy sobie rowerek do sezonu letniego. Pogoda już coraz ładniejsza. Troszkę sobie ją napompujemy, zobaczymy, jak to nam tu to wszystko wyjdzie. Albo i nie wyjdzie. O, i teraz zaraz sobie zobaczymy. O. No a ogólnie postanowiliśmy sobie, że w tym sezonie do pracy będziemy próbować przynajmniej dojeżdżać rowerami. A jak to wyjdzie w praktyce, tego nikt nie wie. No i o, pomału, pomału i mamy dętkę na swoim miejscu. Zaraz zobaczymy jeszcze. Niby nic skomplikowanego, no bo nic. Ale tak to nie współgra ze mną, ale chyba wlazło. Teraz sobie trochę tą dętkę uformujemy. W tym całym garażu też jest taki syf, że się dosłownie nic nie chce robić. Nie wiadomo, gdzie nogę postawić. Eee, nie wiem, kiedy to będzie, a to czas, żeby to wszystko zrobić. Ale już mam naprawdę tego dość i już mnie to po prostu denerwuje.
Zaraz jeszcze. Oj Boże, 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 Boże. Tu, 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 tu. Co tu się wydarzyło, że to... Aha. Dobra, później się naprawi. No i teraz chyba najprzyjemniejsze, czyli pompowanie. O! Mamy kamień. Misja udana. Misja zakończona sukcesem. Wyszło chyba dobrze, nie ma tutaj żadnych burchli. E, jeszcze ważna rzecz, jak będziecie zakładać e, oponę nową, to tutaj macie, tak jak i czasem w samochodówkach, e, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu. Napis, w którą stronę ma iść opona. No i zakładamy sobie. I zakładamy sobie to na łańcuch. Czekajcie, to jest górna, to jest dolna, czyli to musi nam przejść z tego, co ja patrzę, w ten sposób. No, co jest, kurczę. Znowu coś źle? A, nie chcę przejść. Dobra, już wiem, nie chcę przejść przez hamulce, więc nie chce mi się hamulców tam ściągać, patrzeć. Więc to, co napompowaliśmy, sobie spuszczamy. O! I przeszło elegancko. Dobra, teraz tak, to dokręcamy tu. No i ogólnie rzecz biorąc, tak jak wcześniej wam mówiłem, albo i nie mówiłem, pogoda niby ciepło, ale wiatr taki jesienny, zajdzie słońce, zimno. Także Jak na końcówkę maja, początek czerwca to żadna rewelacja. Tutaj tak naprawdę po zimie dobrze byłoby jeszcze przesmarować łańcuch. Muszę kupić jakiś smar. No i rower jak nowy. O, jeszcze chwilę z wami pogadam. Muszę naprawić tą tutaj piękną pompkę, bo nie wiem czemu, ale taka obudowa, widzicie, tutaj wyskoczyła. O. A, chyba muszę dać większego wkręta, bo to będzie... Chociaż może i trzyma. Myślałem, że będzie wyskakiwać. Tu. Tak jak widzicie, o, kolejna rzecz naprawiona. Rower sobie stawiam do góry, przemyję go jeszcze. I hej. Słuchajcie, tak wiem, że to podwórko wygląda jak po wojnie, no ale niestety jeszcze musi chwilę tak wyglądać. Zaczynamy e, troszkę z kurzu, płynem z wodą umyć nasze bryki. Rowerki już umyte, opona z dętką wymieniona w moim. Fajnie się jeszcze widać, błyszczy ten odblask, tutaj już troszkę mniej. No i jeszcze zauważyłem, że trzeba dokręcić nóżki, bo też coś tutaj są za luźne. No i postanowiłem z tego tytułu, że już rowerek naprawiony, podjechać na plażę, porzucać kilka razy wędką. No i chyba będę kończył ten film z wami.